Witam. Dzisiaj będzie sprawa tym razem trochę inna niż te, które do tej pory poruszałam, a będzie to o tajemniczej śmierci pana Zygmunta Adamskiego. Zygmunt Adamski urodził się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim i jak można się domyślić, był Polakiem. Na początku oczywiście mieszkał w Polsce, natomiast w późniejszych latach wyjechał do Anglii i z tego co wiadomo, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym wraz z żoną Leokadią zamieszkali w małej miejscowości o nazwie Tingley, która znajduje się w hrabstwie Yorkshire. Oboje byli raczej spokojnymi ludźmi i ogólnie lubianymi wśród sąsiadów. Mieszkali tam długie lata. Pan Zygmunt pracował jako górnik i po latach takiej pracy zaczął mieć problemy ze zdrowiem. Między innymi pojawiły się problemy z płucami. W związku z tym oraz w związku z chorobą żony, która zachorowała na stwardnienie rozsiane, ubiegał się o wcześniejszą emeryturę. Jednak w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, dokładnie szóstego czerwca, a był to dzień przed ślubem chrzestnicy pana Zygmunta, wyszedł około piętnastej trzydzieści z domu i wybrał się do pobliskiego sklepu po jakieś drobne zakupy. Wydawał się w dobrym nastroju. Po drodze jeszcze spotkał sąsiada, którego pozdrowił. Prawdopodobnie też był w sklepie i zrobił zakupy. I wszystko wyglądało normalnie, jak zwykle, dzień jak dzień. Tylko że tego dnia nie wrócił do domu. Znaleziono go pięć dni później. W mieście Todmorden, które znajduje się jakieś czterdzieści kilometrów od miejsca zamieszkania pana Zygmunta. Niestety nie żył. Szczegóły jego zniknięcia i znalezienia były dość dziwne. Został znaleziony na składzie węgla na węglowym stosie. Nie było to miejsce, w którym by pracował. On pracował gdzieś bliżej swojego miejsca zamieszkania. Wyglądało też tak, jakby jego ciało było położone z góry.
Przynajmniej tak to wyglądało według osób, które oglądały miejsce zdarzenia. Poza tym był ubrany w to samo ubranie, w którym zniknął, jednak brakowało mu koszuli, a także zegarka i portfela. Został znaleziony około godziny szesnastej. Natomiast tego dnia około jedenastej ładowano węgiel i w tym czasie ciała nie widziano. Nikt też nic w tym czasie podejrzanego nie widział. Zarost pana Zygmunta wyglądał na jednodniowy, ubranie było w dobrym stanie, nie widać było też na nim żadnych smug węglowych, które właśnie mogłyby powstać, gdyby on sam się wdrapywał na ten węgiel, co było też właśnie zaskakujące. Wyglądało też na to, że jadał w ostatnich dniach całkiem normalnie. No i te szczegóły wskazywały, że w czasie swojej nieobecności przebywał w przyzwoitych warunkach, a nie błąkał się gdzieś po ulicach. W związku z tym sprawdzono, czy nie przebywał przypadkiem w jakimś szpitalu, jednak nie znaleziono potwierdzenia, aby taki pacjent w którymś z okolicznych szpitali był. Przeprowadzono sekcję i na jej podstawie wyciągnięto wnioski, że zgon nastąpił prawdopodobnie pomiędzy godziną jedenastą a trzynastą w dniu, w którym został znaleziony. Na ciele pana Adamskiego znaleziono jakieś oparzenia, których wtedy nie potrafiono wyjaśnić i uznano, że oparzenia te mają jakieś dwa dni. W ich okolicy znajdował się, znajdowała się także jakaś dziwna żelowa substancja, której też nie udało się im wtedy zidentyfikować. Ostatecznie jako przyczynę śmierci uznano atak serca. Jednak to, gdzie był przez te kilka dni i skąd wziął się na stosie węgla, zostało tajemnicą. Podobno też wyraz jego twarzy, szeroko otwarte oczy, sprawiały wrażenie, jakby przed śmiercią coś go przeraziło albo zaszokowało. W związku z tymi niewyjaśnionymi szczegółami niektórzy podejrzewali, że za sprawą zniknięcia i śmierci Zygmunta stało U F O. Szczególnie, że w tamtych rejonach miało miejsce jakieś niewyjaśnione zjawisko. A do tego policjant, który został wezwany w sprawie Adamskiego, sam przeżył pewne spotkanie trzeciego stopnia Co prawda zdarzyło się to parę miesięcy później, ale jednak zdarzyło się i to właśnie w tamtych okolicach. O tym wspomnę jeszcze za chwilę. Natomiast wróćmy do sprawy Zygmunta, która w tamtym czasie i do tej pory nie została całkiem wyjaśniona. Chociaż w roku dwa tysiące piątym organizacja o skrócie Bufora przeprowadziła w tej sprawie dochodzenie i wyszły na jaw pewne fakty, które mogłyby wyjaśnić pewne aspekty w bardziej ziemski sposób, że tak powiem. Na przykład okazało się, że jakiś czas przed swoim zniknięciem Zygmunt miał się pokłócić z pewnym mężczyzną z rodziny. Nieznane są szczegóły, ale jako że żona tego mężczyzny podobno w tym czasie wprowadziła się do Zygmunta i Leokadii i nie chciała mieć kontaktu z mężem, pewnie mogło to mieć z tym związek. Podobno przed ślubem chrześnicy Zygmunt chciał się z nim rozmówić i rodzina podejrzewała, że został przez niego porwany i przetrzymywany, a może nawet torturowany. A kiedy zdarzyło mu się nieszczęśliwie umrzeć, sprawca wywiózł go na ten skład węgla i porzucił. Są to jednak tylko podejrzenia rodziny i nie ma na to żadnych konkretnych dowodów. Sama nie wiem, co o tym myśleć. Nie rozumiem, jaki miałby być sens i cel przetrzymywania Zygmunta przez tego człowieka w tej sytuacji. Jest jeszcze inna kwestia, którą odkryto. Zygmunt przez jakiś czas korzystał z usług kliniki akupunktury, a dokładniej miał zabiegi termopunktury i to mogło wyjaśniać ślady oparzeń. W każdym razie brano pod uwagę, że śmierć pana Zygmunta mogła nastąpić właśnie w tej klinice w związku ze źle przeprowadzonym zabiegiem, a ta dziwna substancja swoją drogą mogła też być jakąś maścią, którą zastosowano na te oparzenia. Wydaje mi się dziwne, że w taki sposób by się pozbyto ciała i wywieziono na jakiś skład węgla akurat, ryzykując przy tym, że ktoś może coś zobaczyć. W każdym razie sprawa pana Zygmunta nadal pozostaje zagadkowa. Wrócę teraz jeszcze do wspomnianego wcześniej policjanta i jego historii. Tym policjantem jest Alan Godfrey. To on przyjechał na wezwanie po zgłoszeniu znalezienia ciała pana Zygmunta.
I kilka miesięcy później, pod koniec listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, około piątej nad ranem, jechał właśnie zbadać pewną sprawę, która dotyczyła zniknięcia krów. Kiedy tak zmierzał do celu, ujrzał przed sobą na drodze jakiś oświetlony pojazd, który początkowo wziął za autobus. Jednak gdy podjechał bliżej, ujrzał, że jest to coś innego. Był to jakiś duży, owalny obiekt, który wirował nad powierzchnią jezdni. Policjant zatrzymał się i postanowił narysować, jak to wygląda. Po jakiejś chwili pojawił się błysk, a obiekt zniknął. Alan stwierdził później, że w tym czasie uciekło mu jakby ze świadomości jakieś piętnaście minut. Odkrył także, że jego buty, które wcześniej były w dobrym stanie, miały pęknięcia i otarcia, co wyglądało tak, jakby go gdzieś ciągnięto wbrew jego woli. Początkowo obawiał się o tym zdarzeniu mówić, ale kiedy dowiedział się, że były inne osoby, które zauważyły w tamtym czasie w okolicy Todmorden dziwny obiekt, postanowił złożyć w tej sprawie oficjalny raport. Został później również przekonany do poddania się hipnozie, podczas której opowiedział, że po tym jak pojawił się błysk, silnik samochodu zgasł, w radiu słychać było zakłócenia, po czym znalazł się w jakimś pokoju z dziwną postacią, mężczyzną, który przedstawił się jako Józef i który porozumiewał się z Alanem telepatycznie. Oprócz niego w pokoju miał znajdować się jakiś duży czarny pies. Sam Alan był sceptyczny co do wyników tej hipnozy. Podejrzewał, że mógł to być po prostu tylko jakiś sen. Natomiast nie wykluczał, że pan Zygmunt Adamski mógł paść ofiarą jakiegoś porwania przez właśnie taki obiekt i jakichś niezidentyfikowanych osobników. Ponieważ trudno było wyjaśnić okoliczności śmierci Zygmunta, a także to, w jaki sposób znalazł się na stosie węgla. Poza tym Alan żałował, że przydarzyło mu się takie spotkanie z U F O, ponieważ miało to wpływ na jego późniejsze życie, a także na życie jego rodziny.
W ogóle w tamtym czasie zaczął mieć komplikacje w pracy i podejrzewał, że to właśnie sprawa pana Adamskiego zapoczątkowała te komplikacje. Zaczęło się od tego, że kiedy dowiedział się, że wszczęto śledztwo w sprawie tej, tego zdarzenia, nie wezwano go jednak, aby składał zeznania, pomimo że to właśnie on przybył na miejsce po wezwaniu, po znalezieniu ciała pana Zygmunta. Potem zakazano mu jakichkolwiek rozmów z mediami w tej sprawie, choć później dostał niby przyzwolenie na udzielenie wywiadu, ale potem okazało się, że został za to ukarany. I choć później to w jakiś sposób wyjaśniono, bo okazało się, że nastąpił jakiś problem w komunikacji pomiędzy działami, to jednak próbowano przenieść Alana w inne miejsce, do innego miasta, z czego no, nie do końca był zadowolony. W późniejszym czasie spotykały go jeszcze inne niefajne, niefajne rzeczy w pracy i w konsekwencji skończyło się to tak, że przestał pracować w policji. Taką ciekawostką też jest to, że podobno teczka pana Adamskiego znajduje się bądź znajdowała się w archiwum policji w kategorii zastrzeżone. Tak więc ogólnie jest to dosyć ciekawa sprawa. I jeszcze taka informacja w sprawie tych wspomnianych znikniętych z pastwiska krów. Ponoć odnalazły się, ale w innym miejscu. I dziwne było to, że nie do końca było wiadomo, jak one się tam znalazły, ponieważ nie było żadnych śladów zrobionych przez nie, które by wskazywały, w jaki sposób one tam dotarły. I to tyle tym razem. Dziękuję tym, którzy słuchali. Pozdrawiam i trzymajcie się. Być może do następnego razu.